Szczęść Boże, z tej strony Katarzyna Perkowska z pracowni Ikon Serca Jezusowego. W tym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób nakładać podmalówki pod szaty, jak robić tło, jak poprawnie rozmieszać farbę, aby jej powierzchnia była delikatna. W zależności od pracy, jaką będziemy robić przy ikonie, będziemy potrzebowali różnej konsystencji, dlatego też warto zwracać uwagę na to, czy do podanego medium będziemy dodawać więcej wody, czy będziemy potrzebowali, żeby to medium było gęstsze. Teraz tym samym kolorem, który mieliśmy do pokrycia drugiej warstwy, ale bardziej rozwodnionym, pokrycie nimb, sam nimb. Do farby, którą mieliśmy przy robieniu podmalówki, dodaj trochę indygo. Jeśli kolor jest zbyt zimny, wówczas dodaj trochę wermilionu, trochę takiego ciepłego. Jeszcze do tego koloru, który macie, dodajcie trochę czerni. Czerń da taką głębię. Otrzymanym kolorem pokryj czerwony. Z encykliki Miserentissimus Redemptor. Pius XI. Cześć Serca Jezusowego puklerzem.
Spośród wielu innych dowodów bezbrzeżnej dobroci naszego Odkupiciela najpotężniej jaśnieje ten, że w miarę wygasania miłości wśród wiernych Chrystusowi wyniesiono samą miłość Boga na wyżynę specjalnego kultu, a skarby tej dobroci na oścież otwarto dzięki tej formie czci, którą się okazuje Najświętszemu Sercu Jezusa, w którym się mieszczą wszystkie skarby mądrości i wiedzy. Albowiem jak niegdyś rodowi ludzkiemu wychodzącemu z Arki Noego Pan Bóg raczył na znak przymierza przyjaźni rozjaśnić tęczę ukazującą się nad chmurami, tak i w najburzliwszych chwilach ostatnich czasów, kiedy rozszalała się jedna z najsroższych ze wszystkich herezji, jansenizm, godząca w miłość i cześć Boga, który przedstawiał Boga nie jako Ojca godnego miłości, ale jako srogiego i nieubłaganego sędziego. Najłaskawszy Jezus ukazał ludziom swe najświętsze serce jako znak pokoju i miłości, zwiastujący pewne zwycięstwo w walce. Dlatego to nasz poprzednik w urzędzie, Leon XIII, podziwiając te wielkie dobrodziejstwa płynące ze czci Najświętszego Serca Jezusa, nie zawahał się wypowiedzieć w encyklice Annum Sacrum Ody: Kościół w pierwszych latach swego panowania uginał się pod jarzmem cezaryzmu. Krzyż, który ukazał się w powietrzu młodemu cesarzowi, był zapowiedzią i przyczyną zarazem pełnego zwycięstwa, które wnet nastąpiło. I oto dzisiaj ukazuje się oczom naszym inny, jak najlepiej wróżący i najświętszy znak, mianowicie Najświętsze Serce Jezusa, widniejące pod znakiem krzyża i jaśniejące najwspanialszą jasnością pośród płomieni. W nim pokładać należy wszelką nadzieję. W nim należy szukać i od niego oczekiwać zbawienia ludzi. I to całkiem słusznie, czcigodni bracia, bo czyż w tym jak najlepiej wróżącym znaku i w tej z niego wypływającej formie czci nie jest zawarta istota całej religii i o tyle doskonalsza norma życia, ile że tym prędzej doprowadza ona duszę do tym głębszego poznania Chrystusa Pana i o wiele skuteczniej skłania je do tym głębszego ukochania Go i naśladowania. Nic więc dziwnego w tym, że poprzednicy nasi nie ustawiali w obronie tej najdoskonalszej formy nabożeństwa przed aktami oszczerców, w wysławianiu najwyższym i najgorętszym jej rozpowszechnianiu w miarę, jak tego czasy i okoliczności wymagały.
Za przyczynieniem się i wolą Boga stało się, że z dnia na dzień coraz bardziej wzrastała wśród wiernych chęć uczenia Najświętszego Serca Jezusowego. Stąd to tu i tam powstały owe solidacje ku szerzeniu czci Boskiego Serca. Stąd to ów zwyczaj przyjmowania Komunii Świętej wedle życzenia Jezusa Chrystusa w pierwszy piątek każdego miesiąca i który dzisiaj jeszcze się utrzymał. Oddanie się Boskiemu Sercu Jezusowemu. Spośród wszystkich innych praktyk, które dotyczą specjalnej czci Najświętszego Serca, wybija się i wyniesiona musi być praktyka nabożna, mocą której ofiarujemy Boskiemu Sercu Jezusa nas samych i wszystko, co jest nasze, a cośmy dzięki dobroci woli przedwiecznej otrzymali. Gdy nasz Zbawiciel, powodując się nie tyle prawem swoim, ile oblubieńczą miłością ku nam, pouczył najniewinniejszą serca swego uczennicę, Małgorzatę Maryję, jak bardzo pragnie, by ludzie oddawali mu w ten sposób swą cześć, ona pierwsza ze wszystkich wraz ze swym ojcem duchowym Klaudiuszem de la Combière spełniła ten obowiązek. Poszły za jej przykładem z biegiem czasu jednostki, po tym rodziny całe i zrzeszenia w końcu, nawet urzędy, gminy, państwa. Kiedy jednak w ubiegłym stuleciu i nawet w naszych czasach intrygi bezbożników doprowadziły do tego, że nie uznano panowania Chrystusa Pana i otwarcie wypowiedziano wojnę Kościołowi, uchwalając ustawy i rozporządzenia przeczące prawu boskiemu i przyrodzonemu, posuwając się aż do zwoływania zebrań, na których wołano: nie chcemy, by ten nad nami panował. Wtedy z tego poświęcenia odezwał się głos, jakby jeden wszystkich. I jak najbardziej stanowczo zaprotestował w imieniu wierzących w Najświętsze Serce, by walczyć Jego chwałę i utrwalić Jego prawa. Chrystus musi królować. Przyjdź królestwo Twoje. I tak się szczęśliwie złożyło, że na początku tego wieku nasz poprzednik, świętej pamięci Leon XIII, ku radości całego świata ofiarował temuż Najświętszemu Sercu cały rodzaj ludzki, podobnie jak to uczynił Chrystus, w którym wszystko może się odrodzić i który jest Panem rodzaju ludzkiego.